Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę z kolejną częścią filmiku na temat trzech kolejnych znaków. Tutaj będzie to Strzelec, Lew oraz Waga. Zobaczymy sobie, jaki ten nowy rok numerologiczny będzie dla Was, moi drodzy. Czyli od września, już od praktycznie teraz początku września, weszliśmy w nowy rok numerologiczny. I właśnie podpatrzymy sobie u konkretnych znaków, jaki ten rok będzie dla nas, tak? Oczywiście chodzi o najbliższe 12 miesięcy, czyli od września do września przyszłego roku. Dobrze, moi drodzy, przed nami mamy, tak jak powiedziałam, Strzelca, Lwa i Wagę. I przechodzimy najpierw zgodnie z kolejnością do Strzelca. Moje drogie Strzelce, to są Wasze karty na najbliższy rok numerologiczny, w którym już jesteśmy. Królowa Ziemi, Dziewiątka Ziemi i Szóstka Wody. Moi drodzy, pierwsza informacja jest taka, że tutaj generalnie bardzo duże prosperity, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, dlatego że widzę, że ta sfera może jak gdyby wieść prym i w tej sferze możecie się bardzo podciągnąć, tak? Oczywiście tutaj każdy strzelec w inny sposób to zrozumie, bo jeden otworzy swój biznes, jeszcze inny znajdzie lepiej płatną pracę, jeszcze trzeci strzelec na przykład dostanie awans, podwyżkę. Natomiast powiem Wam szczerze, że w tej Królowej Ziemi może przyjść do Was naprawdę zacna oferta zawodowo-finansowa, która będzie w zasięgu Waszej ręki, a co zrobicie, no to to już jest Wasza, że tak powiem, wolna wola, tak? Jeden strzelec przyjmie, drugi nie, więc to już jest sprawa drugorzędna, natomiast taka oferta w energii będzie dla Was, tak? Będzie dla Was przygotowana, można tak powiedzieć, będzie Was oczekiwała. Natomiast, moi drodzy, powiem w ten sposób. Jest tutaj też dziewiątka ziemi, która mówi o tym, że jeżeli teraz w tym najbliższym roku numerologicznym dobrze pogłówkujecie i zorganizujecie swoje projekty zawodowo-finansowe, to wyjdziecie na tym bardzo dobrze, tak? Czyli ten rok może być też takim rokiem, gdzie Ty możesz jak gdyby coś zapoczątkować, możesz coś nakierunkować, możesz coś jak gdyby, jak to powiedzieć, możesz coś zadziałać w tej sferze finansowo-zawodowej, co na przyszłe lata, bądź nawet na całe Twoje dalsze życie będzie Ci przynosiło bardzo duże profity. Tylko tutaj trzeba naprawdę pogłówkować, tutaj trzeba być bardzo dobrym obserwatorem, kiedy co przyjąć, kiedy czego nie przyjmować, kiedy zainwestować, kiedy nie. Dlatego, że tutaj liczy się Twoja precyzja w działaniu, ale i bystrość, tak? Bystrość umysłu. Strzelcy są intelektualistami, więc tak naprawdę dla Was działanie rozumem i logiką nie powinno być trudne, natomiast no różnie to bywa, tak? Jeden strzelec może wziąć okazję, a drugi może ją przegapić. Strzelec, mimo że intelektualista, to też człowiek i też może, że tak powiem, czegoś na czas nie dojrzeć. Więc moi drodzy, tutaj w potencjale macie Bardzo duże, powiedziałabym, możliwości finansowo-zawodowe, które albo przyjdą do Ciebie same, bo ktoś Ci przedstawi na przykład jakąś ofertę, albo to Twoimi rękami możesz coś wypracować, możesz coś zainicjować, zadziałać, co będzie miało zwrot w kolejnych latach oczywiście dla Ciebie, tak? Więc tutaj ta sfera finansowo-zawodowa jest dość mocno określona, bo pokazała nam się ona aż w dwóch kartach. Tak jakby ten rok numerologiczny dla Strzelca był dobrym, odpowiednim czasem na to, żeby zatroszczyć się o swój byt na dalsze lata albo nawet na dalsze życie, tak? W zależności w jakim wieku jesteście i na jaką skalę będzie to, co do Was przyjdzie. Czy to będzie długoterminowe, czy to będzie na przykład coś dobrego, na przykład tylko na 2 lata albo 3. Ale mniejsza o większość. Tutaj chodzi o to, że naprawdę możecie bardzo ładnie pokierować poprzez oferty i poprzez po prostu takie szanse od losu, które do Was przyjdą. Możecie bardzo ładnie pokierować swoim przyszłym, znaczy źle, możecie pokierować swoim poczuciem bezpieczeństwa finansowo-zawodowego na kolejne lata bądź na Wasze dalsze życie. No i co nam się jeszcze pokazało? Ta szóstka wody. Jest to karta generalnie, co ja tutaj będę mówiła, jest to karta karmiczna, tak? Jest to karta tak zwanych powrotów eksów bądź eksowych, jak to się mówi, z którymi na przykład karma nie została przepracowana, z którymi jeszcze coś musicie dokończyć albo w ogóle przepracować, bo na przykład macie niewielką ilość karmy razem przepracowaną. Tutaj mogą być powroty z przeszłości i tak jak powiedziałam, mogą być to partnerzy karmiczni, którzy właśnie wpisują się w kartę szóstki wody, ale też mogą być to osoby bez karmy z Wami powiązane, tak? Czyli ktoś z dzieciństwa, ktoś z liceum, ktoś tam, kto kiedyś na przykład z Wami był, przez życie szedł, a później jakoś los Was, no jak to się mówi, rozdzielił, tak? Rozdzielił. W szóstce wody też będzie inny scenariusz dla innej grupy tutaj słuchających mnie strzelców. Jest to karta Waszych dzieci, tak? Niekiedy dany strzelec w miesiącu tym, w nowym roku numerologicznym będzie się spodziewał dziecka. Okaże się, że jesteś w ciąży albo że Twoja partnerka jest w ciąży, bądź ktoś w Twoim otoczeniu, może dziecko, może wnuk. Natomiast, moi drodzy, tutaj może też ta karta świadczyć o temacie dzieci, czyli albo tutaj dzieci będą odgrywały bardzo ważną rolę w tym nowym roku numerologicznym, albo warto by było zająć się swoimi dziećmi. Być może tutaj ten rok będzie na tyle ważny, żeby jakieś rzeczy powiązane z waszymi dziećmi zostały załatwione, tak? Może jakaś pomoc w stosunku do nich, może tak naprawdę trzeba będzie tym dzieckiem się bardziej zająć, może będzie ono wymagało pomocy z różnych względów, tak? Natomiast, moi drodzy, Tak jak powiedziałam, szóstka wody jest zawsze kartą przeszłości, ale i dzieci. Dzieci już omówiliśmy, przeszłość, czyli powroty eksów też już omówiliśmy. Natomiast też może być tak, że tak naprawdę ty, drogi strzelcu, w roku numerologicznym, w którym już jesteśmy, będziesz przepracowywał traumy z dzieciństwa, traumy z przeszłości. Może być to takie dzieciństwo, powiedziałabym, w wieku bardzo wczesnoszkolnym, przedszkolnym, kiedy byłeś dzieckiem po prostu. Ale może być to też przeszłość, która była 5 lat temu, 4 lata temu, kiedy byłeś już dorosłym człowiekiem, ale coś jak gdyby zadziało się w twoim życiu w taki sposób, że no, doznałeś jakiejś traumy, jakiejś krzywdy, jakiegoś, powiedziałabym, pokrzywdzenia, przynajmniej z twojej perspektywy tak to odczuwasz. Więc tutaj będzie praca nad tym, praca nad wyjściem z szóstki wody, bo tak naprawdę pewne sytuacje w nowym roku numerologicznym mogą do ciebie powrócić, żebyś ty raz na zawsze je przepracował, skupił się na nich i zamknął pewne rozdziały. Czyli to jest jak gdyby powrót do przeszłości w tej karcie. Dużo strzelców może mieć zderzenie z sytuacjami, bądź zdarzeniami, bądź ludźmi, którzy już nie mieliby z założenia prawa znowu pojawić się w ich życiu, a jednak mogą być takie powroty. Nie musi być to sfera romantyczna, tak jak powiedziałam. W zależności z kim macie karmę, w zależności z kim macie coś nieprzepracowane. To nie musi być mężczyzna, kobieta, to może być siostra, to może być sąsiadka, to może być koleżanka. Karmę możemy mieć z każdym, tak? Nie tylko damsko-męską. Więc moi drodzy, tutaj właśnie karty świadczą o tym, że pewne sytuacje i zdarzenia, bądź bardzo podobne sytuacje z przeszłości mogą stawać na twojej drodze, dlatego że ty będziesz jak gdyby musiał wykazać się, czego się nauczyłeś w poprzednim jak gdyby zdarzeniu i teraz w tym powtórkowym, czy to powielisz, albo po prostu będą wracały osoby, z którymi naprawdę jeszcze karmy nie przepracowałeś i los domaga się, żeby to zaistniało, tak? Więc moi drodzy, taki nowy rok numerologiczny będzie dla strzelców. Oczywiście nie dla wszystkich strzelców. Pamiętajcie, że macie też ascendenty i księżyce, więc tam też proponowałabym posłuchać właśnie czytań dla tych trzech znaków głównych, które macie w swoim kosmogramie, dlatego że niekoniecznie ze strzelcem, drogi strzelcu, musisz w 100% rezonować. Zawsze to mówię i zawsze to powtarzam. Dobrze, moi drodzy, to by było dla Was. Przekaz już jest zrobiony, więc przechodzimy sobie do drugiego znaku. Tym razem będzie to lew. Lwy, poczekajcie proszę, bo muszę tutaj złożyć strzelce, ale już jesteśmy przy Was, już patrzymy. <coughs> Dobrze, mamy lwy. Piątka ognia, ósemka wody, doświadczenie życiowe.
Moje drogie lwy, generalnie co ja tutaj widzę? Przede wszystkim nowy rok numerologiczny może nieść ze sobą konflikty i niedogadywanie się z innymi ludźmi. No niestety, ale ta piątka ognia, która tutaj pojawiła nam się jako pierwsza, pokazuje, że niekoniecznie musisz mieć dobre, że tak powiem, podejście do innych ludzi, bądź oni będą mieli niekoniecznie dobre podejście do ciebie. Będą sytuacje konfliktowe, będą sytuacje problematyczne, musisz się z tym liczyć, bo ta piątka ognia nie jest łagodną kartą. Jeżeli ona się pojawia, to tak naprawdę chce Ci uzmysłowić w tym momencie to, żebyś przygotował się na takie sytuacje, żebyś na tyle, ile mógł, o wiele wcześniej, że tak powiem, pogłówkował i starał się takie sytuacje omijać. Oczywiście nie wszystko będzie możliwe, bo powiem Wam szczerze, że tutaj patrząc na te wszystkie karty razem, dużo rzeczy będzie się zadziewało odgórnie i nawet z ramienia karmicznego, bo jest doświadczenie życiowe. Czyli powiedziałabym, że ten rok numerologiczny, w którym już lew jest od początku września, będzie bardzo mocno karmiczny dla Was. Ja to tak odczuwam i dużo będzie tutaj rozgrywek karmicznych oraz pewnych takich zakończeń, powrotów do karmy. Strzelec przed chwilą też miał właśnie powroty karmiczne, natomiast nieco łagodniej. Wy macie tutaj, powiedziałabym, bardzo mocne te zdarzenia, które będą przychodziły do Was w celu doświadczenia bądź takiej nauki karmicznej, nauki losowej, więc trzeba będzie po prostu się z tym pogodzić. Moi drodzy, <clears throat> przepraszam, bo jeszcze leczę gardło. <clears throat> Może też wokół Was być bardzo dużo konkurencji i rywalizacji. Jeżeli na przykład jesteś lwem, który tak naprawdę stara się o czyjeś serce, to musisz być świadom tego, że w tym roku będzie trudno, żeby jak gdyby, jak to powiedzieć, żeby ta osoba na przykład wybrała Ciebie, jeżeli jesteś w trójkącie, tak? I ktoś na przykład ma męża, żonę. Tutaj małe szanse, że wybierze Ciebie i w 100% będzie gotowy na to, żeby na przykład odejść od tego małżonka. Małe szanse, dlatego że tutaj generalnie ten rok będzie dla Ciebie rokiem dużego wycieńczenia i dużego takiego, znaczy źle, nie chcę mówić wycieńczenia, bo zaraz lwy powiedzą, ojej, po co ja tutaj w ogóle wchodzę i to słucham, mi się tylko pogorszył humor. Moi drodzy, pamiętajcie, że jesteście lwami, owszem, ale w 100% nie musisz mieć tego lwa rezonującego. Możesz mieć trochę, a jeszcze masz ascendent i księżyc, więc pamiętajcie o tym, drogie lwy. <coughs> Przepraszam, że nie musi to być o tobie w 100%, że akurat te wszystkie rzeczy, które ci się tutaj nie podobają, nie muszą akurat się w twoim życiu zadziać, a nawet jeżeli się zadzieją, to niekoniecznie 100% tego, co ja mówię.
Natomiast ewidentnie jest pokazane, że ten rok może być pełen konfliktów, problematycznych relacji, ludzie mogą Ci robić pod górkę, Ty możesz robić ludziom pod górkę, może być dużo konkurencji, rywalizacji i generalnie takiego pośpiechu i dużo rzeczy może się bardzo szybko dziać. Czyli powiedziałabym, że tempo momentami może być zatrważające, gdzie lew jak gdyby jest trygonem ognia, czyli lubi te tempo, lubi tą energię, ale nawet dla Ciebie te tempo może być zbyt szybkie, zbyt za dużo rzeczy naraz może się dziać. Możesz mieć głowę pełną opcji, co ja mam zrobić, czy iść tutaj, czy tutaj. No powiem szczerze, że ta piątka ognia właśnie takie rzeczy mi pokazuje, więc muszę Wam to powiedzieć, żeby jeszcze zawczasu każdy z Was był świadomy tego, że takie energie mogą na Twojej drodze stanąć. Następnie masz ósemkę wody. Tutaj jest to bardziej wyciszająca karta, dlatego że ona mówi o tym, że lew zapragnie rozwoju duchowego. Najprościej rzecz ujmując, po prostu zaczniesz się rozwijać duchowo, będziesz chciał tego, będziesz miał tego potrzebę i być może po prostu jest to odpowiedni czas na to, że ty stajesz na tej ścieżce duchowej i ty idziesz przez nią i się jak gdyby rozwijasz. Niekiedy właśnie sytuacje, które w tej piątce ognia będą niestety Ciebie spotykały, mogą Cię nawet, nie chcę mówić zmusić, ale naprowadzić na to, że Ty będziesz chciał otworzyć się na tą sferę duchową. Będziesz chciał być może tam znaleźć jakieś odpowiedzi, znaleźć jakieś ukojenie, tak? Żeby tak naprawdę zrozumieć, co się dzieje, żeby starać się z innej perspektywy na to spojrzeć. Uważam, że tutaj w tej ósemce wody naprawdę rozwój duchowy stoi przed Tobą otworem i dużo lwów po prostu po niego sięgnie. Jeżeli jesteś lwem, który już jest na ścieżce rozwoju duchowego, bo takowe lwy też mnie oglądają, to tu jest informacja, że tak naprawdę zrobisz duży progres w tym roku, tak? Jeżeli chodzi właśnie o poznawanie nauk duchowych. Przepraszam. <coughs> Przepraszam, muszę się napić. No już jestem. Przepraszam, moi drodzy, ale te gardło jeszcze naprawdę nie jest do końca zdrowe i nie powinnam tak ekspresyjnie mówić, tylko nieco ciszej i z mniejszym natężeniem. Moi drodzy, tak jak powiedziałam, dużo rzeczy losowych może się zadziać w tym roku numerologicznym dla lwa. Dużo rzeczy, na które nie będziesz miał wpływu, które będą odgórne, które będą tak zwane rozliczające karmicznie, rozliczane przez karmę. Natomiast też będziesz sprawdzany, tak? Też będziesz sprawdzany, jak sobie w pewnych sytuacjach poradzisz, ale tutaj bardziej czuję, że no lew zbierze karmę, która domaga się po prostu albo jak to powiedzieć, albo karma ci da, albo karma ci zabierze, w zależności jak postępowałeś, jakim byłeś człowiekiem i jak w danych sytuacjach się zachowałeś. Tu bardzo mocno jest to właśnie, moi drodzy, określone, tak? Że ta karma tutaj będzie miała duże znaczenie i będziesz albo dostaniesz od karmy, albo karma ci zabierze. No wiadomo, przyczyna i skutek, tak? W zależności co robiłeś komu i jak przechodziłeś lekcje karmiczne we wcześniejszych latach, bo to nie musi być ten rok teraz, który był, tylko nieraz tak naprawdę, jeżeli jesteśmy w cyklu dłużej niż rok, to ta karma jak gdyby zbiera żniwo później, na przykład po tych 3 latach, po tych 4 latach, wtedy kiedy uda Ci się z danego cyklu wyjść. Jeżeli uda Ci się w rok przeprowadzić cykl karmiczny, no to tak naprawdę po roku dostajesz już albo zwrot, albo, że tak powiem, jest Ci zabierane. Natomiast jeżeli niektórzy powielają cały czas cykle karmiczne, to do momentu, aż powielasz, nie będzie, że tak powiem, rozliczenia karmicznego, dopiero później, jak już ten cykl raz na zawsze zakończysz. Dobrze, moi drodzy, co tutaj jeszcze można powiedzieć? W zasadzie to wszystko, bo tutaj naprawdę bardzo mocno pokazały mi się sytuacje konfliktowo problematyczne z innymi ludźmi, tak? Możesz naprawdę odczuć, że ten rok nie będzie dla Ciebie sprzyjający, ale pamiętaj o tym, że tu są jak gdyby takie rozliczenia karmiczne i to bardzo dobrze w tym doświadczeniu życiowym widać. W tym roku numerologicznym również mogą być przez Ciebie podejmowane bardzo ważne takie, powiedziałabym, decyzje życiowe, tak? Doświadczenie życiowe również jest kartą, która pokazuje nam sytuację, gdzie ktoś siada i podejmuje bardzo ważne decyzje, które będą miały wpływ na dalsze życie danej osoby. <clears throat> Więc tutaj mogą być jakieś bardzo ważne decyzje, które podejmiesz w tym roku. Nie chcę mówić już jakie, bo wiadomo, że jeden będzie się zastanawiał, lew, nad tym, czy wyjechać z kraju, czy nie, jeszcze inny, czy wziąć ślub, czy nie. To są bardzo przełomowe rzeczy i w tym roku mogą takie decyzje paść z Twojej strony, drogi lwie, lub ze strony osób, które na Ciebie wpływają, czyli małżonek, małżonka, chłopak, dziewczyna, brat, dzieci, bo to też jest wszystko to, co wokół Ciebie. Ta energia krąży wokół Ciebie, więc może być Twoja, ale może być też osób, które są bardzo blisko Ciebie i mają na Ciebie wpływ każdego dnia. Więc tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o lwa. Natomiast, drogi lwie, no nie chcę, żebyś się teraz dołował, tak? Pójdź na Twój ascendent i Twój księżyc i też na pewno coś tam sobie znajdziesz. Pamiętajcie, że w 100% nikt z Was rezonować raczej nie będzie, chyba że naprawdę macie tego lwa w sobie 98%, ale to się rzadko zdarza, tak? Jesteśmy mimo wszystko jak gdyby Składamy się z pewnych czynników i też właśnie ten ascendent i księżyc również wpływa na to, co w naszym życiu się zadziewa. Dobrze, w takim razie przechodzimy do wagi, tylko złożę lwa. A waga nie chce iść. Dobrze, wagi. Spójrzcie proszę na swoje karty. Trójka ognia, ósemka ziemi, król ziemi, przepraszam, nie król ziemi, tylko król ognia. Trójka ognia, ósemka ziemi i król ognia. Pierwsza informacja jest taka, że macie w tym roku bardzo dużo osób wokół siebie Wam przychylnych i takich, z którymi możecie naprawdę bardzo fajne relacje nawiązać, nawet na lata, nawet takie, powiedziałabym, bardzo bliskie osoby, które przyjdą do Waszego życia i te życie Wam oświecą, bądź te życie Wam urozmaicą, tak? Bo tutaj jest dużo dobrej zabawy, tutaj jest możliwość poznania naprawdę takich fajnych ludzi od serca i osób, które akurat na ten moment w życiu będą Ci potrzebne. Czyli jeżeli jesteś w kropce, to los da Ci takie osoby, które bardzo Ci pomogą w wyjściu właśnie z tych problemów i z tych Twoich jak gdyby konfliktów i kłopotów wewnętrznych. Ja powiem w ten sposób. Widzę tutaj dużo możliwości, jeżeli chodzi o single, tak, o wagi single, na poznanie osób na pewno do romansu, bo to są, że tak powiem, czerwone karty, więc tutaj aż może kipić i być ogniście, więc tutaj romans jest praktycznie na 100%. Natomiast niektóre wagi mogą też poznać kogoś, kto w przyszłości może z tego romansu jak gdyby przejść w coś więcej, tak? To nie musi być tylko romans. Z założenia może być dużo romansowania, flirtu, zabawy, rozrywki, ale wiadomo, że te niektóre relacje mogą się po pewnym czasie przekształcić w coś ważniejszego i w coś bardziej stabilnego. Powiem Wam szczerze, że tutaj w tej ósemce ziemi pokazane jest, że możecie być w tym roku zapracowani, bądź będziecie musieli być bardzo wydajni w pracy, żeby osiągnąć na przykład to, co sobie zamierzycie. Czyli tutaj pracy może być dużo, obowiązków może być dużo, będzie na przykład szef od Was dużo wymagał, tak? Albo macie takie stanowisko, albo macie swoje jakieś firmy i będziecie musieli jak gdyby sami poprowadzić pewne rzeczy. Natomiast rzeczywiście tutaj pracy i takiego przepracowania w najbliższym roku numerologicznym będzie dużo, tak? Znaczy ja nie mówię dla wagi, która na przykład przez cały rok nie będzie pracowała, bo wiadomo, że jest waga i jest waga. Więc też zapraszam Was na ascendenty i księżyce, bo tam możecie uzupełnić swoje informacje, które również mogą Was dotyczyć. Natomiast powiem tak.
Pracy Wam nie zabraknie. Nawet jeżeli jesteście osobami, które nie pracują, to Wy tę pracę sobie znajdziecie, tak? To mogą być prace nawet robótki ręczne, to mogą być prace w ogrodzie, w domu, ale widzę tutaj dużo pracy, duży nawał pracy i wagę pracującą, dlatego że niektóre wagi muszą pracować, a inne chcą pracować. Ale tutaj jeden wspólny mianownik jest taki, że będziesz czuł się przepracowany i tej pracy będzie dużo w najbliższym roku numerologicznym. Natomiast bardzo ładnie mi się to, powiedziałabym, równomiernie rozkłada, bo tutaj macie i rozrywkę, i zabawę. Czyli tak jakbyście, drogie wagi, w najbliższym roku numerologicznym umiały o siebie zadbać i wiedziały, że regeneracja jest równie ważna jak to, co robisz w pracy i jak gdyby, jak ten czas, w którym pracujesz, tak powiedziałabym, pożytecznie, to też tyle będziesz tutaj wkładał na to, żeby się regenerować i żeby przede wszystkim dbać o swoje zwyżki energetyczne, jak to się mówi, tak? Moi drodzy, ja bym powiedziała, że waga będzie miała duże... Możesz, droga wago, mieć bardzo duże powodzenie nie tylko u płci przeciwnej, ale również w otoczeniu, tak? W środowisku. Możesz być bardzo dużo razy gdzieś zapraszana, możesz chodzić na randki, możesz być osobą, która będzie chciała wyjść do tych ludzi i ludzie będą chcieli też, żeby waga była przy nich, tak? Tak jakbyś miała taką energię bardzo, powiedziałabym, magnetyczną dla otoczenia i jakby to otoczenie dawało Ci informację zwrotną, że jesteś fajna, że Cię lubią, że chcą z Tobą spędzać czas, że chcą Cię gdzieś zaprosić, że chcą, żebyś z nimi gdzieś tam pojechała. Powiedziałabym, że naprawdę dużo fajnych ludzi wokół Ciebie będzie się kręciło w najbliższym roku numerologicznym i na tyle, ile sobie na to pozwolisz i na tyle, ile będziesz chciała, będziesz z tego korzystać. To nie jest powiedziane, że musisz. Natomiast perspektywy będą i energie takie będą przy Tobie. Jedna waga skorzysta, druga nie, tak? W zależności też, jaki masz charakter, jaką masz osobowość, jakie masz możliwości na dany moment, tak? Wiadomo, że mama z dzieckiem, z małym niemowlakiem nie będzie latała na imprezy i do kina i tam co 5 minut. No, oczywiście są skrajnie takie osoby, które będą się tak zachowywały, ale już mówimy tak optymalnie o naszym czytaniu, tak? Jak to może wyglądać. Więc moi drodzy, tak to się dla wag prezentuje. Uważam, że będziecie zadowolone z tego roku numerologicznego. Nawet jak możecie sobie tutaj trochę popsioczyć, że ojej, jestem przepracowana, za dużo mam obowiązków, to bardzo ładnie sobie to zniwelujesz i przede wszystkim wyrównasz sferą taką, powiedziałabym, wypoczynkową, rozrywkową, takiego chilloutu, jak to się mówi, tak? Takiego podładowania swoich baterii. Przede wszystkim będziesz to umiała, droga wago, robić i będą temu przychylni ludzie wokół Ciebie, dlatego że tak jak mówię, będziesz miała wokół siebie fajnych ludzi, którzy niekiedy mogą pojawić się w Twoim życiu wtedy, kiedy będzie na to moment odpowiedni, żeby Ci na przykład w czymś pomóc albo żeby Cię w czymś wesprzeć, tak? Będziesz miała takich ludzi na swojej drodze stawianych. Natomiast uważam, że bardzo fajny rok przed Wami, tak? Ale mimo wszystko zachęcam do jeszcze sprawdzenia ascendentu bądź księżyca, dlatego że również duży wpływ tych czynników jest na nasze życie i zawsze to będę powtarzała. Więc moje drogie wagi, to wszystko dla Was, jeżeli chodzi o najbliższy rok numerologiczny, w którym już jesteśmy praktycznie od początku września. No dobrze, to by było na tyle, więc kolejna część z trzema znakami omówiona. Dzisiaj już nie będę nagrywała kolejnej części, jutro podejrzewam, że przyjdę z kolejnymi trzema znakami, z jakimi to jeszcze nie wiem, powiem szczerze. Natomiast jutro powinien być kolejny filmik dla Was. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oliana.